Hej, cześć, witajcie czaty, z tej strony Gabor z dziurawą koszulą. Nie wiem, czy wiecie, ale ja mam green screen w kolorze zielonym, jak sama nazwa wskazuje, i napisy na koszulce też mam zielone, więc mam dzisiaj dziurawą koszulę. Co za tym idzie, zupełnie nic. <laughs> Po prostu będę dziurawy na dzisiejszym odcinku. Ja muzyczki jakiejś zapomniałem włączyć. Dobra, to zaraz włączymy jakąś muzyczkę. Co za tym idzie, moi kochani? Mam dzisiaj quizy w większości, tylko nie Alan Walker Faded, bo to jest... Już, żyg, już, psik. Może być. Mamy dzisiaj dużo quizów. Mam nadzieję, że wykonam je wszystkie. Jest to głównie rozpoznawanie SCP po obrazkach, łamane na po opisach. Jeden tam quiz jest czasowy, że bodajże w 7 sekund mam rozpoznać. Jest dużo tego typu quizów, więc po prostu sobie je dzisiaj zrobimy. Oczywiście wszystkie quizy macie w opisie, linki do nich znajdują się tam w opisie. Boże, zamajtany Gabor nagrywający rano to jest hit reklamowy. Quiz stworzony przez KP700. Jaki to SCP? Musisz zgadnąć. Nie muszę, bo patrzcie, włączam quiz i już nie muszę. Halo. Ej, nie da się go wyłączyć. O, dało się. <laughs> Ale nie no, uznajmy, że muszę. Dobra. SCP-096, to jest ten. SCP-069, to jest ten. SCP-500-150? Ej, nie wiem. Dobra, to była chyba ta Nokia. PL-115? 042, 173 i SCP Gabor. Nie jestem SCP-kiem, nic mi nie wmówicie. Właśnie, tam był ten. Tam był mój stary awatar, ale nie wiem, czy wiecie, aktualnie zrobiłem sobie nowy banner. Znaczy, zedytowałem poprzedni, jest taki czarny, mroczny. I według mnie jest totalnie lepszy, w sensie kolorystycznie i w ogóle. Więc takie info. Dalej. Czy rozpozna 100 najwyżej ocenianych SCP? Quiz stworzony 2 dni temu przez Lampixa, część pierwsza. Dużo tego będzie, bo to jest stuwa, tak? Dobra, SCP-173. To jest on. SCP-25210, dobra, nie wiem. Co to był za SCP? No nie wiedziałem. O, tego znam! Tego znam chyba. To jest J i to jest... Jezus święty, to jest SCP-ków. Nie wiem, dobra. Ten? Mam kilka kroków, ale totalnie uważam, że się zbłaźnię, bo to jest dużo takich SCP-ków, których po prostu nie znam. Nieznane? Nie wiem. Co to był? A, zwlekamy. Dobra, 0,49 to 49 to jest jasne. Gdzie jest mój pan Plagus? Gdzie on jest? A, tu jest. 0,87 to jest oczywiście klatka schodowa w tym miejscu. 0,55. Czy to był przypadkiem to zniekształcanie obrazu? Nie, to nie był. No to nie wiem. Losuję. Co to było? Nieznane. 682 to gad trudny do zniszczenia, to wiem. Proszę. 0,93, no to nie wiem.
Co to było? Obiekt z Morza Czerwonego. 0,96 to wiem. 106 to wiem. Z 914 to mechanizm. To był mechanizmy. 3008 to wiem, bo to jest SCP IKEA. AK IKEA. 4626 to nie wiem. Co to było? Toster. 231 to też nie wiem. O, zgadłem, lol. 1981 też nie wiem. Ronald Reagan, pocięty podczas mówienia. 2317 też nie wiem. Co to było? Drzwi na innego świata. 999 to wiem. Usunięto z protokołu 4000 SH. To pewnie jakiś totalnie potworny SCP. To? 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 Nie wiem, co to było? Tabu. Nie wiem, też nie wiem, więc po prostu szybciutko przelecimy. 3999. A to nie był ten? Czy to będzie pan ze snów? To nie wiem. Jestem w centrum wszystkiego, co się we mnie dzieje. A, to słyszałem o tym SCP-ku. 2000 też nie wiem. 294. To nie był przypadkiem... Nie. Tak, to był automat. 3001. To są zmienne rzeczywistości. Czerwone dokładnie. 3000. O, zgadłem. 4999. To będzie ten chyba. Tak. 895. Nie wiem. Propozycja doktora Klefa. Klefa, Klifa. Nie wiem. 1171. Nie wiem. 902. Nie wiem. 1000. Nie wiem. Propozycja doktora Brighta. To mogę spróbować zgadnąć. Nie wiem, to. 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 Nie, nie wiem. A fabryka. 2,9, nie wiem. 1733, nie wiem. Ale mam braki. Propozycja SD Loka. SD Loke. <laughs> Totalnie też nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czemu tak bardzo się błaźnie przed kamerą. 701, nie wiem. 2006, nie wiem. 006J, nie wiem. O, zgadłem. 002, to wiem chyba. To był ty? Nie, to nie wiem. <laughs> A, mogłem tych nie wybierać, bo tych znam. A, pokój to był faktycznie. Przecież grałem w grę o SCP o tym, halo. Tego też nie wiem. Propozycja do S. Andrew Swenna. O, zgadłem. 610, nie wiem. 5000, nie wiem.
0,48, to wiem. 140, nie wiem. 0,76 to jest Abel. 0,85. Nie wiem. 993. To któryś z tych? 990, ten. I 510. Dobra, ile mi wyszło? Jak bardzo się zbłaźniłem? Jakieś 30%? 41, nieźle. Maturę bym zdał na tym. <laughs> Jejku, ale to było ciężkie. Dobra, dalej. Oczywiście link macie do quizu w opisie. Pochwalcie się, ile wy wiecie. Tam zważając, że trochę podstrzelałem, to wiem. O, tutaj też się pobłaźnię. 810, 13. Ten? 106 to ten, ten. O Jezus, ten. 939, ten, ten. Ten, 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 ten. No proszę, 95? To chyba Gabor. Nieprawda, tam jednego nie wiedziałem, a jedno zgadłem, bo metodą dedukcji. Ładny rysunek MTF-a. SPC? Czemu SPC? Dobra, to wiem. Tylko czemu są... A, były, nie wiem, błędy. 0,79. Gdzie jest komputer? Tu. 0,49. Gdzie jest? Tu jest Plagus. 002. To już wiem, że jest spokój przynajmniej. To. 500. 106. Tu. 0,35 to jest ten. 682 to jest gad trudny do zniszczenia, który nie wiem gdzie jest. Gdzie on jest? Tu jest. 3008 to jest IKEA oczywiście. 008, Boże, znam tego SCP-ka. To jest ten. 999 to jest glutek, może nam się na setkę uda zrobić. 1000, 001 i tu jest kilka propozycji, bo nie pamiętam, który to był konkretnie. Ja znam z Ultimate Edition tylko tego SCP-ka, nie wiem. Ten. O, zgadłem, proszę, dobra, 009. Ten, ten, ten. To był ten. A, to ominąłem go specjalnie. 066. Czy to była zabawka Eryka? Tak, 089 to są schody. 169, nie wiem. No, zgadłem. 101. Nie wiem. 939 to oczywiście wiemy. Jaszczurka, nie wiem. 354, powinienem go kojarzyć. Ten? Tak. 908, nie wiem. 012 to wiemy oczywiście. 020, o Jezu święty, też powinienem go kojarzyć. To jest 800 ileś, nie wiem. Strzelam. 076 to jest Abel. Gdzie on był? Tutaj? Nie wiem. O, zgadłem. 19, nie wiem.
17, nie wiem. 2006, nie wiem. Nie wiem. O, zgadłem. Nie wiem tego. O, zgadłem. Ten. <laughs> Ej, to zgadywanie daje dużą, dużą przewagę. Pff, co jest? Jaki streak był? Halo! 352. Okej, robimy do końca na maksa. 527. Nie wiem, zgaduję. Jaki streak pod koniec? Chyba 9 pod rząd, tak żem pozgadywał. Byt astralny, ta. Jest, ale mi szczęście dopisało. 75%. Pochwalcie się w opisie, ile wy macie. Jejuś. Ale mi szczęście dopisało. Dobra, 0,9, no to już... Ta, ja już to robiłem. Halo, dwa razy mi się quiz pojawił. Dobra, 0,49. Dobra, to reszta to już jest prosta. Dobra, Plagus, jaszczur, nieukończona albo nieskończona kompozycja, już nie pamiętam. Mrugacz. Oj. Dorman? Toster? Huh? Kola! Kola, jestem głupi. Glutek. Gad trudny do zniszczenia. Maska dzierżawcza. Nieśmiałek. Staruszek. Sztuczna inteligencja. Ojejku, 178. A, no tak, Boże, głupi jestem. Mogłem też to odgadnąć. Ten quiz na spokojnie uważam, że na 100% mogłem zrobić. 066. Klatka schodowa, gdzie ty byłaś? Tutaj. Bóg? Nie. Znam tego SCP-ka. Dorman? Nie, co to było? To była... No, znam. No, mówiłem, że znam, ale nie wiedziałem skąd. Automat, Ikea, Dorman. 343, też znam tego SCP-ka. Tak, 3300, nie wiem. To może być ten, to może być ten. To może być ten. A. Serio to było 3300? No tego niestety nie znam. Toster. 170 to są smoczki. 610. Okej, to jest ten. 3008 i Medalion Brighta. Joinks! Link do quizu macie w opisie. Ile mi wyszło? 81. Pochwalcie się w opisie, tylko napiszcie tytuł quizu i dopiero w opisie ile procent wam wyszło. Dobra, i teraz mamy quiz czasowy stworzony 2 miesiące temu. Oski Borski. 7 sekund. Chyba robiłem możliwe ten quiz. Dobra, jaszczurka. Medalion Brighta.
Nie wiem. To jest ten. Znam tego wilka. 023. 008. O Jezus. To jest 354. Misio. O, a, źle chyba klikłem. Pomidory, robiłem tego 504. Piofli. 9 na 10, joinks. Nie wiem na czym, czemu na mistrzu jest Piofli? Dobra. Należyty tytuł, przepraszam. 9 na 10, ale udało mi się, wow. Czas 27 sekund. Tego się pochwalcie. Jak dajcie 7 sekund, myślnik i dajcie swój wynik, ile wam to zajęło czasu, bo to bardzo fajny quiz swoją drogą. Dobra, dalej. Jaki podmiot SCP widoczny jest na zdjęciu? O, to jest moja moderatorka, Raven zatworzyła 2 miesiące temu, trochę quiz czekał. Dobra. Jaki podmiot SCP jest widoczny na zdjęciu? Oczywiście mrugacz. A to jest opis, dobra. Rzeźba zbudowana z metalowych prętów i betonów, pomala farbą sprayu, należy utrzymywać stały kontakt wzrokowy z podmiotem, ponieważ wtedy nie może się poruszać. Dobra, to jest oczywiście 0,96. Humanoid wyglądający na skrajnie niedożywionego z nieproporcjonalnie długimi ramionami. Gdy spojrzy się w twarz obiektu, wchodzi w stan męki emocjonalnej, po czym zaczyna biec w stronę osoby, która na niego spojrzała, by ostatecznie rozszarpać ją na strzępy. 106. Humanoid, którego wygląd wskazuje na zaawansowane stadium rozkładu. Niektórzy nazywają go staruszkiem, nie należy go dotykać ani wykonywać żadnych fizycznych interakcji. Może przenikać m.in. przez drzwi, nie liczy się ich grubość ani ilość warstw. Przepraszam za Messengera. Plagus. Humanoid wyglądający jak średniowieczny doktor Plagi, nie należy dopuścić do bezpośredniego kontaktu ze skórą podmiotu, potrafi przemienić człowieka w bezmyślne, ożywione zwłoki, czyli SCP-049-2. Gad trudny do zniszczenia. Keter, gadopodobne stworzenie o nieznanym pochodzeniu, obiekt wskazuje na posiadanie skrajnie wysokiej inteligencji, potrafi się regenerować i dowolnie zmieniać swoją formę, z tego powodu musi być trzymany w kwasie, dąży do zagłady ludzkości i całego świata, a to zły SCP. Glutek! Wielka galaretowata pomarańczowa masa szlamu zachowuje się podobnie do szczęśliwego psa. Podmiot potrafi wyleczyć depresję i szczególnie interesuje go osoby smutne lub zranione. Jego ulubioną aktywnością są łaskotkowe walki. To jest ten, sztuczna inteligencja, Yoinks, i to jest stary komputer, na którym pewien student napisał sztuczną inteligencję, po niezadowalających wynikach pozostawił podmiot, a jego inteligencja strasznie się rozwinęła, znacznie. Nie należy go podłączać do żadnego rodzaju sieci. Dobrze ci poszło, spoko rysunek. Yoinks, znasz najbardziej rozpoznawalne SCP. Trochę już siedzisz w tym temacie i pewnie grałeś w jakąś grę związaną z tym uniwersum. Oby tak dalej, zostaw serduszko i komentarz. Nie mogę, bo chyba nie mam konta. Czy mogę? Nie mogę, bo nie mam konta. Komentarzu też nie mogę, bo nie mam konta. <laughs> Dobra, to był ten quiz. Link macie do niego w opisie i robimy już ostatni quiz.
W ogóle szanuję za opisy, bo to fajnie, dla takiego laika SCP-kowego to jest fajnie, bo przy okazji SCP jest opisywany. I ostatni SCP, stworzony, znaczy SCP quiz, stworzony przez XRemtixa i to 3 miesiące temu, więc też bardzo długo czekam, najdłużej chyba z tych quizów, dobra. Jest humanoidealną istotą mierzącą około 1,90 m, wydaje się nosić grube czarne szaty i ceramiczną maskę. Zajmuje się leczeniem. Dobra, jest to Plagus. Jest zbudowany z betonów i prętów zbrojeniowych, oczywiście mrugacz. Jest bytem mającym około 50 cm średnicy. Gdy znajduje się w swoim naturalnym stanie, posiada zdolności zmiany własnego kształtu, masy, objętości, gęstości struktury chemicznej i głosu do dowolnej przez siebie struktury. To jest chyba ten. Tak, to jest ten. I o tym się też dowiedziałem, bo chyba oglądałem jakiś film Piofiego albo Ozyra, nie wiem, gdzieś się o nim dowiedziałem. Albo Kindra. Stane drapieżniki, ich skóra posiada wysoką przepuszczalność wilgoci, jest skład chemiczny jest zbliżony do hemoglobiny ludzkiej mowy, no to oczywiście ten. A to są zmyłki, kurde! <clears throat> Jest to staw czerwonego płynu, no to oczywiście 354. Jest to nieskończona klatka schodowa, no to oczywiście 0,87. Przypomina klucz do kluczy produkowanych na szeroką skalę. 005. Brak zdjęcia specjalnie. Czemu? Przecież jest dostępne zdjęcie. Wygląda na starszego humanoida, którego wygląd ogólny wskazuje na stan... A, rozkładu. No to oczywiście staruszek. Amulet. A, Dr. Jack Bright, no to oczywiście to jest ten. Sugerowałem, wiem, obrazek to od razu rozpoznałem, tylko chodzi o sferkę, bo mogło być zmyłka oczywiście. Wygląda jak biała porcelanowa maska, no to 0,35. Proste, że tak. Poziom Omni, 10 na 10. Widać, że byłeś wiernym fanem SCP, znasz się na anomaliach jak mało kto oraz zapewne znasz całe uniwersum jak własną kieszeń. No nie wiem. Starałem się. Dobra. A wszystkie quizy macie w opisie, powiedzcie jak wam poszły. Mówi do was Gabor w prześwitującej koszulce. I co wam mogę powiedzieć jeszcze? Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Instagrama, na Discorda, na grupę na Facebooku, na fanpage. Wszystko macie w opisie oraz zostawienie łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczka, udostępnienia komentarza, co chcecie. A ja na koniec mogę wam na przykład pokazać... Co wam mogę pokazać? O, mogę spróbować zażonglować. Oj, już mi wyleciało. Nie umiem żonglować. A mówią, że jestem pajacem. Dobra, cześć, cześć.